D trzydzieści. System Lean Production firmy item. Nowości. Jesień dwa tysiące dwunasty. Zasada konstrukcyjna wybaczająca pomyłki, łatwe łączenie i niewymagające obróbki połączenia gwarantują maksymalną elastyczność. Oto D trzydzieści, system Lean Production firmy item. Przenośnik rolkowy S T D trzydzieści z powłoką stalową jest szczególnie wytrzymały. Dzięki stalowej powłoce rolki są zabezpieczone przed gorącymi, metalowymi lub ostrymi podzespołami. Optymalny do transportu problematycznych materiałów. Dzięki łącznikom kulowym D trzydzieści bardzo szybko uzyskać można krzyżulce i podpory ukośne ustawiane pod kątem zero do stu osiemdziesięciu stopni. Łączniki stykowe D trzydzieści dają nową swobodę tworzenia. W wózkach dostawczych zapewniają łagodne przejścia, na których nic się nie zaczepia. Nasz najmocniejszy duet, wkładka gwintowana M dwanaście w rurze profilu D trzydzieści. W ten sposób można przenosić siły pociągowe i naciskowe do dwudziestu tysięcy N. Przenośnik taśmowy A L D trzydzieści to specjalista od specjalnych zadań transportowych. Wkładki można dowolnie zestawiać i wymieniać w razie potrzeby. Łatwa budowa, łatwa przebudowa. Wszystko płynnie dzięki systemowi Lean Production od item. Więcej nowości znaleźć można pod adresem w w w kropka item dwadzieścia cztery kropka d e ukośnik D trzydzieści. Item. Państwa pomysły są tego warte.